Jak rozwiązać takiego pewniaka maturalnego? Już Ci pokazuję. Znajdowanie brakujących funkcji trygonometrycznych danego kąta to zadanie, które pojawia się na niemal każdym arkuszu maturalnym. Dzisiaj pokażę Ci, jak rozwiązać je w najprostszy sposób. Niezależnie jaką funkcję trygonometryczną mamy podaną na start, korzystamy z tych dwóch wzorków. Jeżeli na początku mamy podanego sinusa lub kosinusa, to zaczynamy od wzorku z jedynką trygonometryczną. Natomiast jeżeli na początku miałbyś podanego tangensa, to zaczynamy od definicji tangensa. Z racji, że my mamy kosinusa, no to podstawiamy jego wartość do jedynki trygonometrycznej. Nie zapominamy oczywiście o podniesieniu wartości kosinusa do kwadratu. Po przekształceniu tego równania otrzymaliśmy, że sinus kwadrat jest równy 49 625. Teraz oczywiście musimy pozbyć się kwadratu, wykonując działanie przeciwne, czyli pierwiastkowanie. Otrzymaliśmy w ten sposób dwie odpowiedzi, no bo oczywiście pierwiastek drugiego stopnia nałożony na liczbę dodatnią daje nam rozwiązanie dodatnie lub ujemne. No i teraz pytanie, którą z tych dwóch odpowiedzi należy wybrać? Autor powiedział nam, że kąt alfa jest kątem ostrym. I tutaj należy zapamiętać, że każda funkcja trygonometryczna w kącie ostrym jest dodatnia. W takim razie wartość ujemną odrzucamy i przyjmujemy sobie 7 25. No ale autor chciał, abyśmy znaleźli wartość tangensa. W takim razie korzystamy teraz z drugiego wzoru, który mamy do dyspozycji, czyli z definicji tangensa. Tangens to oczywiście sinus przez kosinus, więc podstawiamy to przez to. Teraz, aby pozbyć się tego piętrowego ułamka, oczywiście mnożymy przez odwrotność mianownika. I w wyniku takiego przekształcenia otrzymamy 7 24.